Cześć, witam Was na kanale OziTech. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak połączyć wraz z zasilaniem kamery PoE oraz kamery bez PoE na różne odległości. Również pokażę Wam, jak przedłużyć takie odległości. Czyli jeżeli będziecie chcieli połączyć kamerę, załóżmy PoE bądź też bez PoE, na odległość trzysta bądź też więcej metrów, właśnie zobaczycie, jak to zrobić w tym odcinku. Zapraszam serdecznie. Ok, więc na początek pokażę Wam, jak połączyć taką kamerkę zwykłą bez PoE. Oczywiście przy pomocy takich adapterów, które już doskonale wiecie. I podłączymy sobie taką kamerę, albo może na początek taką kamerę, bo ta troszeczkę mniej prądu pobiera, na odległość siedemdziesiąt sześć metrów. Jak widzicie tutaj mam już przygotowane różne długości kabli. Za pomocą takiego testera możemy sobie zmierzyć na przykład długość takiego kabla. Natomiast tutaj mam akurat informację, ile jest długości tego kabla. Ale taki tester też pozwala nam zmierzyć tą odległość tego kabla. Jakbyśmy nie wiedzieli, to możemy sobie tutaj wpiąć. Tutaj par. I mamy siedemdziesiąt jeden przecinek osiem metra. Oczywiście tutaj jest siedemdziesiąt sześć, miernik tam ma plus minus te pięć metrów, tak? Ale wiemy, że jest siedemdziesiąt ponad metrów, co Wam to pokazałem. I teraz, żeby sobie podłączyć na przykład tą kamerkę i wraz z zasilaniem, tak? Pokażę Wam na przykładzie zasilacza laboratoryjnego. Tak, tutaj mamy jedną końcówkę, wpinamy sobie do routera, a z routera idzie kabel do rejestratora. Żeby Wam zobrazować lepiej, jak ja to wszystko podłączam, będę też pokazywał schematy. Więc teraz tak, użyjemy sobie kabla siedemdziesięciosześciometrowego. Podłączamy sobie pod router, tak, który jest adapter PoE. I do tego adaptera PoE mamy podłączony ten zasilacz. Włączamy sobie go. Ustawiamy sobie dwanaście woltów. Jak wiemy, kamery akurat nasze działają na dwunastu woltach, no ale jak wiecie doskonale, też są kamery, które są na przykład pięciowoltowe. Teraz tak, do drugiej końcówki podłączamy sobie drugą, drugi, drugą końcówkę adaptera PoE. Możemy sobie zmierzyć tak jeszcze na wyjściu, czy mamy dwanaście woltów. Mamy dwanaście woltów. I teraz podłączamy sobie kamerkę.
I tutaj jest siedemdziesiąt sześć metrów. Dlaczego to akurat podłączam? Bo niektórzy nawet mają problem na trzydziestu sześciu metrach yy, zasilania kamer. Stąd też chciałem pokazać, że w zależności od kamery możemy podłączyć na siedemdziesiąt sześć metrów, ale to wszystko zależy od kamery, ile pobiera yy, prądu. Zaraz Wam pokażę na przykładzie tej kamery, która troszeczkę więcej pobiera prądu i tutaj już się mogą zacząć problemy z, z połączeniem na, na taką odległość. Sprawdzamy, czy ją widać. Kamera ma adres dwieście pięćdziesiąt jeden. Możemy sobie usunąć tą, dodać wniosek i kamerka jest, jak widzicie, dodana, tak? Na siedemdziesięciu sześciu metrach. Bez problemu działa. Natomiast akurat w przypadku tej kamery ona pobiera mało prądu, stąd też bez problemu można zasilić ją na taką, na takiej odległości. Teraz spróbujemy kamerę troszeczkę bardziej prądożerną, właśnie taką, tak? Oczywiście modele tych kamer też Wam podam e, pod filmem, jak również tutaj widzicie teraz model tej kamery. Bo dużo osób się pyta właśnie, co to za modele, więc od razu pod, na filmie pokazuję. Teraz tutaj widzimy troszeczkę więcej amper pobiera. Kamera się uruchamia i zaczynają się już problemy pierwsze. Kamera się zatrzymuje, jak widzicie. Już takie ruchy niepewne. A jak widać, amper pobiera nawet zero przecinek siedem próbuje pobrać. Aby kamera działała na taką odległość, akurat taka, która więcej pobiera e, prądu, musielibyśmy zwiększyć jej napięcie. Na przykład do czternastu woltów. I przy czternastu woltach kamera będzie działać bez problemu. Oczywiście nie namawiam Was do tego, żebyście kup-, kupowali zasilacze czternaście woltów, jeżeli macie y, odległość siedemdziesiąt metrów, no bo najlepiej to sprawdzić właśnie za pomocą zasilacza laboratoryjnego, żeby też nie spalić kamery, tak? Ale zaraz Wam pokażę łatwiejszą tak naprawdę metodę podłączenia kamer na taką odległość i wtedy macie pewność, że nie spalicie kamery. Ma jeden osiemdziesiąt osiem. Oczywiście jak klikniemy dwa razy, nasz rejestrator akurat zmieni automatycznie w tej kamerze adres I P, więc nie trzeba nic tak naprawdę robić. I teraz jak będziemy szukać, to już powinien być adres zmieniony.
O tyle jest fajnie z naszymi rejestratorami, że to one automatycznie wymuszają e, zmianę adresacji I P. Jak widzicie, już jest zmieniony. Więc kliknę dwa razy i zaraz będzie kamera dodana. Jest połączona. I mamy kamerkę. Oczywiście teraz testuję sobie kamera zoom. I to jest właśnie tak. Widzicie tutaj czternaście woltów na siedemdziesięciu sześciu metrach. Podłączam tą kamerę wraz z zasilaniem i wszystko działa. Ale musiałbym mieć zasilacz czternaście woltów. No i też wszystko uzależnione jest od danej kamery oczywiście, bo ta kamera akurat na czternastu woltach, tamta jak widzieliście na dwunastu woltach, być może jeszcze jakaś inna kamera mogłaby tutaj, trzeba by było jeszcze zwiększać na piętnaście woltów, co nie, naprawdę nie jest dobrym pomysłem. Najlepiej to po prostu zrobić za pomocą, już Wam pokażę, takiego splittera i oczywiście na przykład switcha bądź też rejestratora. W takim przypadku wystarczy tak, że jedną końcówkę podłączacie pod rejestrator, następnie taki kabel do splittera i tutaj już widać, dioda jest zapalona, zasilanie już tutaj jest. Wystarczy, że wpinamy sobie do kamery ten splitter i bez cudowania mamy zasilanie w kamerze. I w takim przypadku możecie podłączać sobie od nas y, praktycznie wszystkie kamery. Takie splittery będziemy mieli dwuamperowe, więc y, bez problemu można sobie wtedy nawet zasilanie rozgałęzić i jeszcze ze dwie kamery po Wi-Fi połączyć. Nie będzie z tym problemu. I tutaj ta kamerka już będzie na tym splitterze sobie działać, gdzie można ją wyszukać znowu. I mamy kamerkę na tym splitterze. To jest dużo łatwiejsze połączenie i jak widzimy bez problemu działa, tak? Nie musimy patrzeć, czy zasilanie czternaście woltów, czy dwadzieścia, tak? Teraz pokażę Wam, to już tutaj już będziemy eksperymentować, ile trzeba by było zwiększyć zasilania na stu sześćdziesięciu sześciu metrach na przykład. Tak? Czy da się na stu sześćdziesięciu sześciu metrach połączyć? Sprawdźmy sobie tutaj, powinno być sto sześćdziesiąt sześć metrów. Co prawda, tak jak mówiłem, ten troszeczkę zabiera. I sprawdźmy.
Mamy sto pięćdziesiąt siedem. Natomiast, yy, tak jak wspomniałem, ten miernik troszeczkę odejmuje, a dokładnie mamy w tym kablu sto sześćdziesiąt sześć metrów. I teraz próbujemy sobie zasilić właśnie kamerę na stu sześćdziesięciu sześciu metrach. Czy w ogóle sto sześćdziesiąt sześć metrów da radę dodać kamerę? Jak wiecie, yy, mówi się, że kabel LAN tak naprawdę powinien być do stu metrów, czyli urządzenia, które podłączamy do kabla, e, kategorii pięć E, powinno być do stu metrów. To jest, e, kabel kategorii pięć E, więc spróbujmy na stu sześćdziesięciu sześciu metrach podłączyć se może tą kamerkę, ponieważ nie chciałbym tamtej spalić. I zaczniemy sobie podłączać. Dobra. Może od razu Wam pokażę, że jest dwanaście woltów, mamy sto sześćdziesiąt sześć metrów i teoretycznie jest też dwanaście woltów. To Wam zresztą pokażę. Mamy dwanaście woltów. Tak? Czyli teoretycznie, jeżeli mamy na wyjściu dwanaście woltów, no to nie powinno być problemu, tak? Żeby zasilić tą kamerę. Patrzcie. Podłączamy i nie uruchomiła się. Jeszcze raz. Włączamy i cisza. Jeszcze. Jeszcze raz próbujemy. Nie chce nam się uruchomić kamera, jak widzicie. A niby na wyjściu jest dwanaście woltów, tak? I nie chce się nam uruchomić. Zwiększamy sobie do trzynastu. No może dajmy czternaście, tak? czternaście. Odłączamy. Podłączamy.
System starting up.
I rozłączyła się. Widać, już troszeczkę dalej poszło, tak? I jak widzicie, czternaście woltów. Musielibyśmy jeszcze zwiększyć. piętnaście dajmy i pół. piętnaście i pół wolta.
System starting up.
Kamera się uruchomiła. Teoretycznie. Ale czy będzie widoczna tutaj? Jak widać, nie wyszukuję jej. Oczywiście wiem, że oglądają mnie dorośli ludzie, więc <laughs> na, na pewno nie muszę namawiać, żebyście nie robili tego w domu, bo uszkodzicie sobie kamerę, tak? My zwiększymy dla kamery teraz na siedemnaście woltów. Czy spalę kamerę? Teoretycznie nie. Ta kamera też posiada zabezpieczenie, diodę zabezpieczającą do dziewiętnastu woltów, więc teoretycznie powinno to zadziałać. Podłączamy. Jak widać, na razie wszystko uruchamia.
System starting up.
Dobra, kamera uruchomiona. Widzicie, tutaj przez router nie chce kamera działać, a spróbujmy ją podłączyć pod rejestrator, nie zmieniając właśnie.
Wait to be configured.
O, waiting for configurate. Podłączamy sobie bezpośrednio pod rejestrator. Dobra, wyszukujmy sobie. Teraz ma dwieście pięćdziesiąt. Ta kamera nie ma statycznego adresu I P ustawionego, więc sobie zmienia co chwilę. Jak widzieliście, tam na chwilę się pokazała. I wyjście. Jak widać, na stu sześćdziesięciu sześciu metrach kamera musiała mieć siedemnaście woltów, żeby ją połączyć. A zresztą spróbujmy jeszcze raz ją włączyć. Zmniejszymy na piętnaście. Bezpośrednio do rejestratora podłączona. Jak widzicie, przez router, mimo tego, że kamera już była zasilona, no nie chciało się pokazać tutaj, tak? Dlatego też ważne jest nie tylko kabel, nie tylko wartość, e, napięcia, ale też urządzenie, które nam przerabia ten sygnał.
System starting up.
Zobaczymy, może piętnaście woltów w zupełności wystarczy. Tak, piętnaście woltów nam w zupełności wystarczyło, aby kamera się uruchomiła, tak? Zasilacze są, nie wiem, czy piętnastowoltowe są, wiem, że są czternastowoltowe, e, albo dziewiętnasto. Ale czy jest piętnastowoltowy? No ciężko mi powiedzieć. Natomiast tak jak już wspomniałem, jeżeli pod zasilacz, e, pod rejestrator podpinamy, no to już lepiej wtedy użyć po prostu splittera. Tak, i, i splitterem to zasilić, wtedy nie musicie kombinować z zasilaczami jakimiś.
Nawet jeżeli macie rejestratora, no to zawsze można użyć też switch, tak? Switch taki PoE możecie też kupić dużo taniej. Wtedy, jeżeli taki switch chce, chcecie wykorzystać, bo nie macie rejestratora, tak? To od routera, tak? Macie router, podpinacie pod wejście uplink do uplinku, żeby dać rejestratorowi, że tak powiem, dostęp do internetu. Następnie to jest sto sześćdziesiąt sześć. Następnie wpinamy sobie tak pod wejście numer jeden, załóżmy. Oczywiście byście mogli wtedy osiem kamer akurat w przypadku tego rejestratora, tego switcha podpiąć. Splitter. Tak, dioda się pali. Podłączamy sobie kamerkę. sto sześćdziesiąt sześć metrów. Czy oczywiście musiałby być podłączony. O, jest kabel. Yy, ten jeszcze router wam pokażę. Oczywiście, jeżeli dostęp do internetu byście mieli, to by od razu to działało. Ja wam pokażę tutaj na zasadzie tego rejestratora. O, nawet już się pokazało. I działa. To tak samo jakbyście mieli dostęp do internetu, byście mogli wyszukać już tu. Czyli bez problemu, jeżeli switch byście mieli, to też moglibyście właśnie zasilać w ten sposób kamery na odległości stu sześćdziesięciu sześciu metrów. Tak samo jeżeli chodzi o kamery PoE. Tak, mamy sobie też na stu sześćdziesięciu sześciu metrach. Podłączamy sobie pod rejestrator. Jest kamera PoE. Wpinamy. Kamerka nam się uruchamia. I już jest. No jak widzicie, PoE dużo szybciej, e, działa. Bez problemu. Bardzo szybko ją można dodać, tak? I jak widzicie teraz odległości sto sześćdziesiąt sześć metrów to, to jest bez problemu. A co jeżeli byśmy na trzystu metrach podłączyli? No jeżeli miernikiem sobie sprawdzimy, to będzie tam około dwustu coś, dwustu siedemdziesięciu metrów. Ogólnie ten miernik jest tylko do trzystu metrów. dwieście siedemdziesiąt pięć, natomiast na kablu jest trzysta pięć metrów, więc na pewno tyle jest. I teraz, jeżeli sobie podłączymy pod rejestrator, tak, kamerkę PoE, trzysta pięć metrów.
To oczywiście kamera nam się uruchomi, tak? Słychać było pyk, pyk. Ze względu na to, że trzysta pięć metrów tutaj z rejestratora wychodzi czterdzieści osiem woltów, więc tak czy inaczej na taką odległość bez problemu zasilanie będzie. Ale jak widzicie, obrazu już nie będzie. To jest już za daleka odległość, więc nie da rady kamerę na taką odległość podłączyć. Nawet próbowałem z ciekawości na dwustu dwudziestu metrach podłączyć, też już się nie dało. Więc sto sześćdziesiąt, myślę, metrów, sto sześćdziesiąt sześć, sto siedemdziesiąt to już jest maksimum, gdzie można właśnie na taką odległość podłączyć te kamery. I tak uważam, że to jest bardzo dobra odległość. Więc uznajmy, że te sto sześćdziesiąt sześć metrów to jest takie maksimum, gdzie możemy bez problemu kamery podłączać i zasilać od razu te kamery, tak? Bez problemu. Ale co zrobić, jeżeli byśmy chcieli teraz przedłużyć, tak, tą odległość? Czyli kamery podłączyć załóżmy na dwustu paru metrach, dwustu pięćdziesięciu, a więc do tego właśnie musimy wykorzystać switche. Jak widzieliście, na trzystu pięciu metrach już nie dało się podłączyć kamery, kamery. I spróbujmy sobie właśnie poprzez switcha podłączyć na dwustu paru metrach. Dokładnie już Wam powiem na ilu. Odłączmy sobie trzysta pięć. I teraz tutaj mamy, na, na tym kablu mamy, mierzymy, mamy sto pięćdziesiąt siedem, czyli tu jest sto sześćdziesiąt sześć na pewno. I co robimy? Ten kabel podłączamy sobie do pierwszego switcha. Ja Wam powiem, do czego ten drugi będzie służył. Ale na razie sobie podłączymy do tego switcha. I on będzie na wyjściu do kamery. Schemat za chwilkę Wam pokażę podłączenia tego. I tutaj mamy, w tym kablu mamy sto dwadzieścia dwa metry. Mierzmy sobie. Pokazuje sto dziewiętnaście, a jest sto dwadzieścia dwa metry na pewno. I teraz ten podłączamy sobie pod rejestrator. Następny, następny kabel wyjściowy. Tak? Wyjściowy podłączamy sobie pod switcha wejście uplink. Yy, I teraz podłączamy sobie kamerkę. Nawet taką, tak? Bez problemu. Bez P O E albo z P O E. Pokażę Wam szybciej będzie. Pyk. W międzyczasie pokazuję schemat.
I kamerkę mamy dodaną na dwustu osiemdziesięciu chyba ośmiu metrach, tak? sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt osiem metrów mamy już tą kamerę dodaną. Co dalej? No dalej, jeżeli byśmy chcieli jeszcze zwiększyć e, tą odległość, załóżmy do e, tam trzystu dziewięćdziesięciu metrów, bądź też oczywiście ten, byśmy mogli cały czas zwiększać tą odległość, zaraz zobaczycie. E, zostawmy tą kamerę sobie podłączoną, tak? Tutaj. Na tym, na tym kablu. I teraz byśmy chcieli zwiększyć, tu mam akurat jeszcze kabel, yy, ten trzysta pięć to jest za dużo. Czyli trzysta pięć, jeżeli byście chcieli osiągnąć, to byście musieli go na pół e, podzielić i dać switcha w środek, tak? Tutaj jeszcze mam te siedemdziesiąt e, metrów. siedemdziesiąt sześć metrów dokładnie. Więc teraz co robimy? Żeby jeszcze zwiększyć tą odległość. Oczywiście kamerkę odpinamy. Podpinamy do jeszcze innego switcha. Tak. Teraz wejście robimy do uplinka i wyjście też do uplinka. I w ten sposób mamy podłączony kamerę i jak widzicie też działa. W takim przypadku jak schemat wygląda, zobaczcie. Czyli mamy ponad trzysta metrów połączoną kamerę. Oczywiście to jest PoE, ale nie zmienia faktu, że bez problemu możemy połączyć kamerę, która nie posiada PoE, na przykład taką, tak. Bo już ta już wiecie, że mniej prądu pobiera, więc pokażę Wam, że tą też można bez problemu dodać. Ponad trzysta sześćdziesiąt metrów. Tak, uruchamia się. Co jest o tyle fajne, że nad ponad trzysta metrów, metrach, na ponad trzysta metrach możecie sobie tą kamerkę dodać, tak? Ale nie zmienia faktu, że tą na przykład możecie na dwustu paru metrach dodać, tak? To nic nie robi. Podłączamy sobie tą, załóżmy na dwustu paru metrach, tak? W zależności od tego, jak daleko jest ten switch drugi. Kamera się uruchamia i mamy kamerę już dodaną. I ta kamera działa bez problemu, tak? I teraz do tego pierwszego switcha moglibyście sobie ze cztery podłączyć, bo oczywiście ten rejestrator jest na osiem kamer, więc cztery na przykład kamery gdzieś w odległości dwustu pięćdziesięciu metrach, bądź też trzystu metrach, bo moglibyście podzielić te trzysta pięć metrów na pół. Czyli tak, Czyli tą kamerę moglibyście na przykład na dwustu pięćdziesięciu metrach połączyć. Czyli od rejestratora załóżmy do tego pierwszego switcha by było sto pięćdziesiąt, tak, czy tam sto sześćdziesiąt metrów, już od Was by zależało, no ale załóżmy te trzysta metrów na pół, no to więc sto pięćdziesiąt. Następnie od tego switcha do kamery, e, drugie sto pięćdziesiąt, tak, to daje nam trzysta metrów i na trzystu metrach ta kamera by sobie wisiała i działała. Następnie, jeżeli byście chcieli taką kamerę połączyć na trzy, dalej, tak, około czterystu, to też nie ma problemu, ponieważ od tego switcha do tego switcha, e, jedzie sto pięćdziesiąt metrów następne i od tego switcha do kamery sto pięćdziesiąt metrów i to by działało. Więc jak widzicie, bez problemu można sobie właśnie w różny sposób te kamery zasilać i też dodawać, e, właśnie przedłużać to zasilanie dzięki tym switchom. To jest bardzo ważne. Dodatkowo kamery, które nie posiadają P O E, co też dużo osób się pyta, bo akurat czy ta kamera posiada, ona nie posiada P O E, ale dzięki takiemu splitterowi, tak, dzięki takiemu splitterowi właśnie możemy bez problemu sobie zasilać tą kamerę jako, jak kamerę P O E, tak? Tylko oczywiście tutaj musicie wziąć pod uwagę, że to dosyć duże jest, więc trzeba by było jakąś puszkę i schować to, tak? No to, to tylko jest taka różnica między kamerami z P O E, które mają w środku właśnie, e, reduktor napięcia. No tutaj musimy sobie się wspomagać właśnie takimi splitterami. Ale da się? Da się. I właśnie dużo osób się pytało o to, jak przedłużyć takie zasilanie kamer, jak, na jaką odległość można połączyć kamery. Mam nadzieję, że to rozwiało wasze wątpliwości i już będziecie wszystko wiedzieć. Także bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć!